Cześć wszystkim, z tej strony Esgaroth, gramy na kolejnej mapie Escape z Bizonem i Ridikusem zwanym Lagerem.
Yeah!
Siema!
Tak.
Ej.
Mapa się nazywa The Lab i gramy na Peacefulu, bo Bizon powiedział, że nie umie walczyć.
O, zobacz, ile tu jest lapis lazulitu.
Idź, idź brudasie.
Zbijamy? Bieremy?
O, tak.
Bieremy?
Noob Peaceful.
No. Bieremy?
Zejdź!
Było jedno złoto w skrzynce.
<laughs> Ej, Lager, wbiłeś się głową w to.
I znowu mnie laguje.
O! To trzeba skoczyć.
Nie.
Ej.
Well, I hope you remember all of that.
Patrz. Motherfuck, it's really pissing me off.
<laughs> Super.
What the fuck? TNT!
Uspokój.
TNT!
Ej, no uspokój torbę. Czekaj.
No TNT tu stoi.
To nie jest TNT.
Jak będę chciał, to będę dar. No, tak.
Nie, zostaw to, nie niszcz. Now for you to see the dangers that can overload can do. Hit the TNT and run back in. A, to jeszcze taka stara mapa, że jak się uderzało, to wybuchały.
Ale my jesteśmy w nowej wersji.
Nie ze mną te numery, Kaziu. Lag, lag.
Ja idę środkiem.
Wszechmocny lag. To sufit czy podłoga?
A ja gdzieś idę w ogóle.
Ja też idę za tobą.
Nie!
Esu. Ja cię zabiję za to, że ty tak psujesz wszystko.
Zombieland.
Patrz, pig spawner.
Ale tutaj zombie nie ma, bo my gramy na Peacefulu.
Ale to dobre to.
Co to kurwa było?
Co to było?
To był chyba mój młody.
O kurwa.
Po 3000 zabiera.
Twoje dziecko?
Nie, mój brat, gorzej.
<laughs>
Bo dziecko jak własne to do szafy zamknąć można, a brata to nie wypada.
O, ile mieczy.
A brata od razu do trumny. Co to jest? Dobra, Bizuś, biegnij.
Tu na pewno będą diamentowe.
Ja nie mogę.
Tak, wiedziałem, tu są diamentowe.
Czekaj, mi się w głowie już pieprzy.
Ja mam 3 miecze już.
A, goddammit. Your face, goddammit.
To ty demet.
O. Łódki, łódki, kurwa, łódki. No nie, jak ja mam tu jechać?
Bo...
Błagam was, nie przeszkadzajcie.
Komu?
Mnie!
Powiedz im, żeby wypierdalali.
Wypierdalajcie.
Do matki takie słowa?
No a co?
Jezu.
Przed chwilą się kłóciłem z matką, powiedziałem, że ma wypierdalać.
Bizon!
Słyszałeś? To jest misiek. Chcesz łódkę?
Nie, wpadłem na ścianę i mi się rozprysła łódka.
To chodź tu.
Masz, Duke ci da.
Warcie, lagi.
Jak teraz się zniszczy, to zabiję.
Zaraz stracę pewnie neta. Zaraz mi rozwal go. Tak, rozwalał mi tak.
Czekaj, nie!
Jakie lagi!
No.
Rozkurwiło mi łódkę.
<laughs> Esu, a to wyłącz.
Esgaroth, ty masz kurwa internet Biedronki czy co?
W chipsach dostałem, na dyskietce. Ej, popatrz na... Kurde, jakie skręty tu są dziwne.
To nie skręty, to lagi.
Ja spadłem. Z podłogi.
Dobra, do mycia.
O nie, zabiłem się spadając z podłogi.
Ej, Ridicus, gdzie ty jesteś? A, tutaj widzę.
Nie wiem, gdzie ja jestem. Chodzę od ściany do ściany, a mi się wydaje, że prosto.
Ej, tu jest killing room.
Feeling?
<laughs> Widzę oczywiście wszystkie te...
Jaki znów?
Ojej.
Oczywiście tu TNT, które nigdy nie wybuchnie.
Zaraz sobie kupię zapałki.
Fuck.
Nie fuck, tylko lak.
O, slimebole mam.
Robimy sticky
Ej, słyszysz, kurczaczku?
No to rzuć tam.
Jezu, narzuciłeś tych śmieci teraz tu.
Jaki czykur?
Wow!
Ja nie mogę! Już bizon wysadza. <laughs> No.
Padłeś? Padłeś? Ja też.
Powstań power cobblestone.
Ej, co ty tu robisz? Lag.
Nie wiem. Laguję.
Mister Lag.
Where the fuck are you?
A!
Wow!
Wiecie co, to chyba kolejny odcinek failowania z Esem.
Ej, nas tu nie powinno być w ogóle.
No, ale wiecie, to jest kolejny odcinek failowania z Esem.
Failowanie z Esem? Jak mu?
Rozsadzamy tą budę.
No dobra, to dawaj.
Żeby fan był.
Dajcie kilofa.
Nie.
Laguje mi.
Daj kilofa!
Give a bison X 2 7 8.
Chciał śnieg.
Wypierdalaj.
Wąs...
Mój...
Zabiję cię. Nie tu.
O, dziura!
Czyja?
Tutaj. Chyba. Tu jest obsidian.
Ja nie mogę, ale burdel. O, tu jest, chodź, chodź, bis.
Tutaj. Idę bis. <laughs>
O lol.
Weź, koniec gry. Poczekaj, ja rozjebię tą ścianę.
Zostaw to.
No patrz, tu jest przejście.
Jaki typ? Skąd wiedziałeś?
Ej, tu jest killing room.
A tu już byliśmy.
Nie, tu nas zabiło TNT, tam można iść dalej.
A, moje rzeczy tam są, spadaj.
O, moje też. Ej, tu nic nie ma.
Ja nie mogę, ale to nie fart.
O, dziura.
Wow, you got some go nuts, bro.
A.
WTF.
Drzwi. Dobra, szukajmy drzwi. Gdzie są drzwi?
Gold.
O, tu są drzwi.
Matko Polko, czemu to tak laguje?
Tutaj, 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 tutaj!
Tu są drzwi, kurwa, debilu.
Tutaj!
Esu,
Esiu.
Piesiu. Kurde.
Piesiu, piesiu, tu są drzwi.
A tutaj trzeba było tekstur pack, wiecie? Użyć.
Mogłeś wyłączyć przeglądarkę internetową?
Chodź kurwa, Esgaroth, do kurwy.
Tibie.
Co mam, Tibie wyłączyć? Nie wyłączę Tibi.
Tibia forever. O, złoto. No nie, i jump.
Ja. Ach,
Jakie
Jakie jaja?
ja nie mogę.
jaja? A, Tony.
Jaki kloszard w ogóle.
Klosz?
Pod kloszem.
Co ty kurwa za teksty tutaj nadajesz?
No.
Ja mogę przeklinać. A, kurwa!
Kurwa, nie przeklinaj!
Kurwa, nie przeklinaj, bo to w chuj nieładnie.
O lol, walnąłem głową.
O nie, rozjebałeś sobie łepetynę.
Ja po pijaku.
Ej, Bizon, cicho, bo oglądają nas dziewczęta.
Chuj w dupę.
<laughs> Jezu!
<clears throat> Okej.
Pip!
Wiesz co, jesteś, jakby to ująć, jesteś romantyczny, że tak to nazwę, naprawdę każda jest twoja.
Romantycznym bizonem.
<laughs> Skocz na bizona.
Bizony mają to z reguły. Te bizony mają z reguły, że są romantyczne.
Ej.
Ej, ciemno to jak w dupie jest.
Mają z reguły zeza. Nie mogę, dlaczego spadłem?
Give a Bizon XD
Chodź mała. Jak Esu,
Ej, to wszystko przez
50.
musimy coś wymyślić.
Etrena.
Cześć mała, wskocz na bizona.
Ej.
Wytyfy?
Cześć mama, szukasz bizona?
<laughs>
Ej, znowu będą komentarze, że cheatujemy. Ja wam powiem, chuj wam w dupę. Ci, którzy będą mówić, że cheatujemy.
Ej, a dlaczego Gareth się czepia policji? Ja pierdzielę, spadłem.
O fuck, znowu ta ściana z lapisu.
Komu dom rozpuść. Ja tu próbuję cisnąć dźwignię, ale nie mogę.
Ej, czy my się cofnęliśmy czasami?
Nie.
Nie.
Coś walnęło.
Mhm.
To by... Przepraszam, jadłem kapustę.
<laughs> Jezu.
Ej, tu nic nie ma, a tu jest.
Remember me?
No nie, tu trzeba cheatować, bo niestety...
Ja mam...
Ta mapa jest dla jednego gracza, niestety.
Nie, niestety ta mapa była robiona przed update'em, teraz nie można na drabinki.
Ona jest dla jednego gracza i na niej się niestety... Nieważne.
Na niej się niestety nie da walić konia.
Wiecie co? Jeden znajomy oglądając nasz pierwszy filmik wspólny
Właśnie. Ej, Bizon, jak ty to zrobiłeś? Do diabła.
Mhm, użyłem cobblestone'a.
Esu, jeden mój znajomy oglądając...
Jedna.
Jaki żal! Podłożył cobblestone'a.
Jedna jego znajomy, cicho.
No mój brat! Oglądając pierwszy let's play, w którym byłem z Esem, powiedział, że tylko ja, no bez obrazy, w tym waszym let's playu myślę. Zapalary!
A
To prawda, dlatego
Esu,
jak ty tam...
cię wziąłem teraz.
Jak ty się tam kurwa do... A, bo ty masz flya pewnie.
Ja cię teraz wziąłem, żebyś był równowagą dla Bizona. Bizon, nie podkładaj mi tych kloców, bo ja nie mogę wtedy wejść.
No ty suko!
Spiep.
ej, Esu, z całym szacunkiem.
On!
Esu, z całym szacunkiem, ale przeważam Bizona. <laughs>
Mhm. Tylko że mnie ludzie bardziej lubią niż ciebie.
Bizon
Oj tam, oj tam.
Jesteś...
śmierdzi ci spod pachy.
<laughs>
Esgaroth, kurwa, umyj nogi.
<laughs> Idź umyj nocza.
Co żeś zajebał ze skrzynki? No podpal to drewno.
Zapalary.
Podpal to... O, woda.
Zapalary.
Skacz do wody, kurwa, nie pierdol. Brawo.
Brawo Yeti. Jakby to powiedział Weruś.
Stary, on malucha odpala.
Ja nie mogę!
Mam takiego laga.
Jestem zirytowany.
Ridikus będzie, że kurwa jesteś fajny, bo masz flyhacka.
Nie, nie jestem fajny, bo mam lifehacka, jestem fajny dlatego, że laguje, ludzie się z tego leją, a jeszcze Esu opowiada swoje dowcipy. Tymi...
Jeszcze
Ej lol, ja jestem pod wodą, weźcie mi pomóżcie stąd wyjść.
Esu się wjebał do tej dziury, co tam była.
<laughs> Ej, zginę!
O, tepnij się. Co? Naciśnij.
Co jest dosz?
Szmaty.
Właśnie.
Ej, to jest dziura.
Ej, Bizon rozwala, uwaga, nagrywam, patrzcie, jak Bizon rozwala. <laughs> Wytyfy?
No to są drzwi.
Wiecie, ja miałem zapalarę. Mam całą tonę zapalar.
No to ej, weź podpal, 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 podpal.
Takie lagi.
No chodź tu. Esu, kurwa.
<laughs> To Esu czy kurna?
Esu, kurwa. Chodź.
Widzicie w tym jakąś różnicę?
Esu, jak ty zarabiasz?
Omega, wytyfy, gtyfo.
Rodzice go.
<laughs> Zablokowałem ci wejście, wybacz.
Ja pupcią. Idź pan stąd.
Idź pan w chuj.
Pani, idź pan.
Esgaroth, chodź. Pyk!
Jezu. <laughs> Ale ty jesteś upośledzony.
Zablokowałem Ridikusa metalowymi drzwiami.
Master voice. Don't be messing with ya know.
Jo jestem kurwa Duke Nukem Forever. Ej, cio, ja jestem kurwa Duke Nuke.
This thing, the proper crook, ya know.
Zamknij mordę.
<sighs> Weź te okulary zdejmij, bo mnie razisz.
A.
<laughs> Ui, fuck.
Ludzie, ja tu grać nie mogę. Ja sufitu i podłogi nie rozróżniam.
Graj. <laughs>
Mnie się wydaje, że idę w miarę prosto, a wy widzicie kosinusoidę.
Ej, Bizon, to są potwory. Żartuję.
Nie, to bizon.
Diamenty! Fuck! Fuck, diamenty!
Nie kop ich, nie kop ich, proszę cię.
No dobra.
No tak. Nie, to musi być tak.
Esu, złamie ci mózg. Ty kurwo!
<laughs>
No weź to teraz zniszcz, suko.
Jedź, kurwa.
Zobaczymy, czy na PvP taki kozak będziesz.
No, zobaczymy.
Kozia brudko.
Wiecie co, panowie, ja niestety muszę się odłączyć, bo takie lagi, że uniemożliwiają mi jakiekolwiek myślenie, nie mówiąc o grze.
Już ogoliłem.
Ty myślisz, kurwa? O, złoto.
Czemu ty masz znowu lagi?
Jak mam lagów?
Bo korzystamy z Hamachiego.
Nie ty.
Wow.
Wow!
A Bizon ciągnie. Neta oczywiście.
<laughs> Ciągnie. Bizon, you suck.
Suck my eye.
Fuck, Minecraft się straszył.
Suck my dick, be my friend. If you want to be my boy, lick my pussy for my joy.
Tak ma jajo.
Lick it down, lick it up, lick my pussy all around.
If you want to be my friend, take your penis in your hand.
Jeśli to pójdzie w eter, to wiemy jak...
Była taka... If you want to be my friend.
Ej, co robimy, Bizon?
Czekaj, suck my dick, put my dick in your hand. Lick it down, lick it up, lick my penis all around. Here I am on the road.
Przestań. <laughs> Jest.
Esu, gdzie ty przyjaciół znajdziesz?
Fajna kołysanka.
Esgarot.
Esu, gdzie ty przyjaciół znajdujesz?
Esgarot, chyba tutaj do tego odcinka musisz wstawić oznacznik plus 18.
Ej, gdzie ty... No, zrobię tak. Gdzie ty jesteś, Bizon?
O kurwa, skraszował mi się Minecraft i mogę się zalogować teraz.
Bizon, gdzie ty jesteś?
Gdzie ja jest?
Ewoluuję.
Ewoluuję. Ewoluuję w Bizona.
Nie, ten odcinek nie pójdzie tutaj w ogóle w ten.
No czemu nie?
Bo on jest chory.
Zajebisty jest. Zajebisty. Jest taki, jak powinien być, a nie taki nudny jak ostatnio.
Esu, to mam prośbę. Naprawmy jednak twoją domenę, którą spsułeś!
Ale ja nie umiem.
Naprawdę. Dobra, Esu, weź się żegnaj, nazwijmy ten odcinek failowanie z Esem i chuj.
Jezu!
Hahaha! Failowanie z Esem, a kto będzie tym ujem?
Esu.
Ej, Bizon! Rozbiłeś to.
Multifail, no nie mogę! Cannot connect, mogę wejść jedynie na piracie.
Dlaczego ty masz pirata?
No bo nie mogę się zalogować do kurwy jebanej.
Ja też.
Ty, jak tylko ten odszedł, to ja... Poprawka, znów mam lagi.
<laughs> Weź mnie teleportuj, Esgarot.
No bo jesteś lager. Ej, patrzcie, co się teraz stanie. <laughs> Zapalił się jaki gość. Panie, idź pan stąd.
Esu, bo cię zabiję, teleportuj mnie.
Niech żyje Hades!
Tylko że ja mam nick player teraz.
No dobra, nie będziesz taki fajny.
No weź.
Ej, wiecie, że ten zginął? Lager. I wysypało mu się 15 zapalniczek z pupy.
Oj. Chuj mu w uszy. Gdzie mamy iść?
Wizją przyjemności zostaw sobie na później, proszę ciebie.
Tutaj.
Po programie.
Esgarot, kurwa, tutaj.
To Esgarot czy A. Żadna różnica. W niektórych.
Ty suko.
Chodzi ci, mam nadzieję, o więźniarkę.
Ta, myślisz, że mnie spalisz. Ja umiem chodzić do tyłu. Kurde. <laughs>
Zjebałeś się we własny ogień.
Wal się z tym.
Fuck, zapalniczka mi się skończyła jedna.
Esu, dochodzisz czy odchodzisz?
Odchodzi.
Zaraz zginę! Jezu. Dobra.
Boże, ty...
Padła suka.
Ej, kończę nagrywanie.
No, a wrzucisz to na YouTube?
Nie.
No ty suka, to po co ja tu gram? Nie no, gram, żeby się dobrze bawić, oła.
To jasne.
Oddaj moje TN.
<clears throat> Oddaj moje 2 złote, kurwa.
Gdzie jest moje kurwa 300 baniek?
Gdzie jest moje 2 złote?
Ej, Lager, nie wylogowuj się.
<laughs> Ja wyleciałem już gotowy.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Na razie.
Ja ćpam chmurkę.
Dobra. To był odcinek failowania z Es'em. Przepraszam, że nie skończyliśmy mapy, nie jesteśmy w nastroju, ale mam nadzieję, że was to śmieszyło. Żartuję.
Jej.
Grał Ridicus, Lager, Esu, John Garrett jako duch, Verleiden jako duch i Andrzej Lepper jako duch. Do widzenia. Pa, pa.
Co za pojeb.
Oraz Etrem jak zwykle, jako min.
Oraz Etren jako debil. Oj.
<laughs> Jezu. Przestań.
To się wytnie.
Bye bye. Cześć.
Cześć.